Cześć! Dzisiaj chciałabym pokazać Wam, jakie, jak zapakowałam się na ten trzydniowy wyjazd do Warszawy. Nigdy chyba takiego filmu nie nagrywałam, chociaż coś mi, coś mi się kojarzy, ale na pewno nie był to film na taki krótki wyjazd. I chciałabym pokazać Wam właśnie co wzięłam, ponieważ jeżeli chodzi o pakowanie podczas tego wyjazdu byłam z siebie bardzo zadowolona, bo wzięłam bardzo mało rzeczy i udało nam się zmieścić taką torbę sportową em, na trzy dni właśnie w dwie osoby. I naprawdę byłam z siebie dumna, dlatego chciałam Wam pokazać, co ze sobą wzięłam i jak to wszystko zapakowałam. I zaczniemy może od kosmetyków do makijażu. I to wszystko zmieściłam w takiej brzydkiej, starej e, kosmetyczce. E, I może zaczniemy, pokażę Wam, co wzięłam. Mm, oczywiście wzięłam sobie krem B B i też nie, ym, przed zapakowaniem się pomyślałam, jaki chcę mieć makijaż, co chcę dokładnie mieć zrobione i co do tego potrzebuję, żeby po prostu nie brać paru rzeczy, a później yy, i tak będę myśleć. Więc na samym początku wzięłam oczywiście krem B B, myślałam na początku, żeby go przelać, ale z racji tego, że wszystko mi się pomieściło, to pomyślałam, że już nie będę tego robić i po prostu wezmę sam krem B B, to znaczy cały. W razie gdyby jakieś wypryski mi wyskoczyły, wzięłam korektor, którego już, którego nie potrzebowałam, ale wzięłam. Oczywiście jeszcze przed makijażem, przed podkładem krem B B nałożyłam bazę. Jest to baza z Benefitu Professional, to jest akurat próbka, którą dostałam w Sephorze i była to nawet spora próbka, bo używałam jej, od, używałam jej dwa tygodnie. I nie wiem, czy jest warta, czy nie. Jeżeli wy miałyście tą bazę, to koniecznie dajcie mi znać, bo ja się na nią, zastanawiam się nad nią już z pół roku i trochę droga jest, ale znowu z drugiej strony podoba mi się jej działanie. Nie wiem, dajcie mi znać, co wy o tym myślicie. Jeżeli jeszcze jesteśmy przy twarzy, no to oczywiście wzięłam korektor, e, którego używam zawsze, dlatego go właśnie wzięłam. I e, do twarzy, do ostatniej dwie rzeczy wzięłam róż i bronzer, bo używam ich codziennie i chciałam ich użyć też tam na wyjeździe. E, I to wszystko, jeżeli chodzi o twarz. Nie wzięłam rozświetlacza, bo wzięłam cienie, o których zaraz Wam powiem. Ale wzięłam też jeszcze bazę, to jest baza z Elfa Eyelid Primer w kolorze Sheer. E, mogłam wziąć mniejszą, bo miałam, ale nie testowałam jej wcześniej i nie chciałam ryzykować. Dlatego wzięłam tą, ale jak widzicie, ona też dużo miejsca nie zajmuje. I przechodzimy już właśnie do oczu i tutaj największe, największą rzecz, którą wzięłam, to właśnie była ta paleta. I to jest paleta z cieniami z Inglota. I na początku chciałam wziąć tylko jeden cień, ale zapomniałam, że wyrzuciłam te takie opakowanka, nad czym bardzo um, Czego bardzo żałowałam. No ale niestety już nic nie mogłam zrobić, więc wzięłam tą paletę, bo i tak nie mam żadnych takich jedynek, albo dwójek, albo trójek, jeżeli chodzi o paletki, dlatego musiałam, musiałam wziąć tą, ale ona też aż tak dużo miejsca nie zajmuje. E, wzięłam jeszcze zalotkę, ponieważ w pierwszy dzień miałam zamiar się tylko tak jakoś konkretniej pomalować, z racji tego, że właśnie było to spotkanie, ale dw-, później niedziela i poniedziałek stwierdziłam, że nie chcę się za mocno malować, bo no po co? Dlatego tylko um, używałam tuszy do rzęs, ale razem z zalotką i to jest zalotka z Glossy Boxa, którą bardzo lubię. No i właśnie tusze, wzięłam dwa tusze, bo zawsze ich używam. To jest L'Oreal Mega Volume Collagen dwadzieścia cztery godziny i Eveline Volumix Fiberlast. Um, to są moje dwie ulubione maskary na ten moment, e, dlatego je wzięłam. I jeszcze trochę, aha, jeszcze chciałam zaznaczyć, że właśnie w tej paletce miałam tutaj taki jasny perłowy cień i właśnie jego używałam do, jako rozświetlacz. Też bardzo fajnie się sprawdził. E, I to wszystko, jeżeli chodzi już o makijaż. Miałam jeszcze dwie kredki i pierwsza kredka to jest konturówka z Maybelline, której kolor bardzo mi się podobał, ale jej nie użyłam. A druga to jest oczywiście kredka na linię wodną, której użyłam. I koniec, jeżeli to wszystko, jeżeli chodzi o makijaż. Użyła, wzięłam oczywiście jeszcze pędzel do makijażu, ale tych pędzli też było bardzo niewiele, bo był to jeden pędzel y, większy, to jest Sedona Lace F B zero pięć i tego pędzla użyłam do, używałam do bronzera, rozświetlacza i różu. Y, I później jeszcze wzięłam jeden pędzelek do rozcierania, to jest Sedona Lace E B piętnaście. Y, I wzięłam jeszcze jeden pędzelek do eyelinera, ponieważ chciałam sobie narysować taką kreskę ym, połyskującym cieniem. I to jest też Sedona Lace E B dwadzieścia trzy. I ostatni pędzelek był do y, bazy i do korektora, czyli Lenka Cosmetic. I to wszystko zapakowałam w etui po pędzlach Real Techniques. I to etui bardzo lubię, ponieważ właśnie tutaj wsadziłam wszystkie swoje pędzelki plus wszystkie em, kredki i na, położyłam na to jeszcze waciki, wszystko zamknęłam i nie musiałam się martwić, że coś się z tym stanie. Dlatego jeżeli macie właśnie takie opakowanie po pędzlach, to jest bardzo, to jest to bardzo fajne rozwiązanie, ponieważ etui, jak możecie zobaczyć, jest małe, dużo miejsca nie zabiera, a naprawdę fajnie się sprawdza. I ostatnia rzecz już do makijażu to był beauty ble-, em, podróbka Beauty Blendera, bo nim nakładam właśnie i korektor, i podkład, więc nie mogłam sobie y, odmówić wzięcia go, ale on też jakoś tak strasznie dużo miejsca nie zajmuje. I to wszystko, jeżeli chodzi o kolorówkę. Teraz jeszcze takie poboczne rzeczy, to oczywiście był jakiś zapach. Tutaj mam akurat Daisy Marka Jacobsa, tak? Marc Jacobs, tak. E, I no i bardzo ładnie pachnie i też właśnie stawiam zawsze na takie miniaturki. Jeżeli em, nie macie takich, to chyba możecie pójść sobie do Sephory czy do Douglasa i poprosić o próbkę. E, tak mi się wydaje, że powinny pani dać, panie dać, jeżeli będą miłe.
I przechodzimy już... Aha, jeszcze wzięłam oczywiście szczotkę Tangle Teezer i niestety nie mam tej wersji podróżnej, ale zrobiłam po prostu tak, że włożyłam tą szczotkę do takiej reklamówki zamykanej i położyłam na samym wierzchu tych wszystkich kosmetyków, więc nic na tym nie leżało i nic się po prostu nie zniszczyło. I teraz już przechodzimy do pielęgnacji. Jeżeli chodzi o krem na dzień, to wzięłam z próbek, jakie miałam, to jest taki krem różany i to właśnie jest taki pro, pro, krem na dzień, ponieważ on zawiera natura-, naturalne filtry U V i bardzo fajnie się sprawdził, byłam z niego zadowolona i muszę zobaczyć, gdzie go można kupić, bo nie wiem, skąd mam tą próbkę i może, może kiedy skończę ten krem, to skuszę się właśnie na ten. Ale jeszcze i tak wzięłam ze sobą filtr mój ulubiony, to jest Dermedic pięćdziesiąt plus, ponieważ używałam go na twarz i tutaj na ramiona, bo było w drugi dzień bardzo, bardzo smażyło. Dlatego użyłam go właśnie na ramiona, na plecy i na dekolt i na ręce, bo miałam dosyć taką um, wyciętą sukienkę. I nic, oczywiście, jak widzicie, nic się nie spaliłam, jest pięknie, cudownie, więc filtr działa. Dalej, jeżeli chodzi, aha, jeżeli chodzi o krem na noc i krem pod oczy, to wzięłam po prostu jakieś tam zwykłe próbki z Sylveco, których już nie ma, bo je po prostu wyrzuciłam. Ale no właśnie najlepiej jest brać wszystkie próbki, jakie macie, żeby jak najmniej po prostu zajmować sobie miejsca. No i jeżeli chodzi już o próbki, to, to też mam taką mini biodermę i ją używałam do mycia, zmycia makijażu oczu i twarzy. W pierwszy, pierwszy dzień Justyna, czyli już jest, pożyczyła mi swoje mydło Aleppo, więc nie potrzebowałam, ale później już, kiedy się rozdzieliłyśmy, to znaczy rozstałyśmy, Justyna pojechała do domu, to nie miałam żadnego produktu do mycia twarzy, ale myłam sobie tą twarz, to znaczy zmywałam wacikami właśnie tą biodermą. Potrzebowałam chyba trzech wacików, żeby zmyć cały makijaż i później już wszystko było czyste, dlatego mm, tą bio-, ta bioderma też bardzo dobrze się sprawdziła. I jeżeli chodzi o twarz, to wszystko nie wzięłam żadnego toniku, bo już stwierdziłam, że no bez sensu będę się tak wszystko brać. To są tylko trzy dni. Ale wzięłam żel pod prysznic i to jest Joe, John Masters Organic. To był żel w jakimś glossy boxie, to jest ten, który śmierdzi tak strasznie alkoholem. Masakra. Ale wzięłam go, żeby go zużyć i dużo nie zużyłam, ale jest naprawdę bardzo wydajny i gęsty. Więc gdyby tak źle nie pachniał, to byłby ok. No i oczywiście wzięłam dezodorant, tutaj akurat mam w kulce z Nivei. I to wszystko, jak widzicie, nie wzięłam tego dużo i wszystko zapakowało się, może pokażę Wam, jak to wszystko wyglądało zapakowane. I właśnie chciałam to zapiąć, ale mi się rozwaliło opakowanko, ale nieważne. I jak możecie zobaczyć, to wszystko zmieściło się w takiej małej Reklamówce. Oczywiście mogłabym to pokazać Wam w kosmetyczce, ale takiej nie mam, więc nie mogę tego zrobić. Ale ja jakoś, nie wiem, nigdy nie miałam żadnych takich konkretnych kosmetyczek, jakichś takich pięknych z kokardkami i tak dalej. Nie wiem, nie wiem dlaczego w sumie nawet miałam kiedyś taką jedną, ale teraz nie mogłam jej znaleźć, więc użyłam reklamówki. No i jak możecie zobaczyć, tu są rzeczy na trzy dni. Kosmetyki i pielęgnacja potrzebna właśnie na trzy dni. Jak widzicie, nie jest to dużo. Oczywiście szczoteczkę do zębów miałam w innym miejscu i pastę, ale dlatego, że mam szczoteczkę elektryczną i do tego przychodziła takie etui. No i właśnie przychodziło etui i to po prostu razem wrzuciłam i też nie zabierało, nie zabierało dużo miejsca. Moja rada to po prostu brać jak najwięcej próbek. Bez sensu jest brać po prostu taki cały krem, jeżeli jedziecie na trzy czy tam cztery dni, bo i tak go nie zużyjecie, tylko będziecie zabierać sobie miejsce. Najlepiej po prostu wziąć próbki albo jakieś odlewki i przemyśleć, co chcecie robić, jeżeli chodzi o makijaż, jaki makijaż chcecie zrobić, jaką pielęgn-, na jaką pielęgnację chcecie postawić i po prostu wtedy wziąć tylko najpotrzebniejsze rzeczy, bo ja kiedyś robiłam tak, że nie myślałam, co ja będę robić, po prostu wrzucałam wszystko i później niestety wychodziło tak, że torebka, torba była bardzo ciężka i, i tak połowy z tych rzeczy nie zużyłam. Tak samo, to samo tyczy się y, ubrań, dlatego kiedy wyjeżdżacie na jakieś takie wakacje, najlepiej jest po prostu y, pomyśleć wcześniej za, i zaplanować stroje na każdy dzień i do tego, jaką chcecie biżuterię, jakie chcecie buty, czy chcecie w ogóle jakieś, jakąś biżuterię, jaką torebkę i dzięki temu ym, spakujecie się najlepiej, najszybciej i najlżej. Dlatego jeżeli wy miałyście jakieś problemy z takimi spakowaniem się, to mam nadzieję, że ten film wam się, że ten film wam się przydał. Dajcie mi znać, jakie wy macie mm, sposoby na pakowanie, może coś innego jeszcze wymyśliłyście, jeżeli tak, to koniecznie dajcie mi znać. A teraz dziękuję wam już bardzo za oglądanie i trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!